Dzisiaj recap z piętnastego września, więc y, tak dzisiaj na szybko, bez tłumaczenia, tylko pokażę jakie, pokażę jakie trady wziąłem, bo, bo nie mam czasu. Tutaj pierwszego wziąłem i przegrałem, jest to za trzy przecinek pięć punktów luza. Potem, potem mamy kolejnego trade'a, y, który jest tutaj i tak, no tutaj sprzedałem połowę pozycji, co się równa yy, siedem i pół, czyli trzy tam dwieście pięćdziesiąt, trzy dwadzieścia pięć, coś takiego. Albo inaczej. No to tak, tyle punktów. I tutaj sprzedałem tu połowę, potem cena tutaj ten, ten i tutaj kolejną, tu już resztę pozycji sprzedałem i kolejne trzy i pół, no czyli może powiedzieć siedem i pół e, łącznie. Albo siedem punktów, już tak nie wiem, co to policzy. E, więc teraz kolejny jest na Nasdaqu. Wszedł, wszedłem jak już na tym drugim tradzie. Dobra, będę już pokazywał. Na tym drugim tradzie to wziąłem, weszłem też na Nasdaqu, bo cena była w swoim piku, tak naprawdę na dwóch indeksach sobie szła ładnie. Jezus, teraz to. O, dobra, mam. Więc tak, tutaj wszedłem w ogóle idealny stop loss, bo cena tu weszła, potem poszła do góry, idealny, fajny. E, I tak, e, tu miałem pierwszy take profit i tutaj tak cena odbiła w dół, to tutaj sprzedałem połowę pozycji, co jest dwadzieścia, dwadzieścia pięć punktów i potem sprzedałem resztę, bo mi weszło w stop lossa, który tu ustawiłem. Trochę było to głupie, bo ogólnie cena weszła, mój maksymalny take profit chyba. A nie wiem. Ale no, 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 no długo to trwało, tak, więc cena się wolno ruszała. Dlatego tak posprzedawałem, a mógłbym, no jakbym trzymał dłużej, to bym miał to lepiej. I tu dziewiętnaście kropka jeden, no to trzeba to na połowę, nie? Więc y, spoko trade, tak wygrałem. Fajnie, na plus, fajnie, więc y, co, to tyle na dzisiaj. <laughs> Dzięki za oglądanie, wszystkiego dobrego i cześć.